Witam serdecznie, moim gościem Arkadiusz Twardy, Bruno.
Cześć.
Arek, przegrywacie dzisiaj 5 do ilu? 5 do 2?
Do dwóch.
5 do 2 z drużyną Marchom. Takie pierwsze przyczyny porażki?
Pierwsze przyczyny porażki to szybko stracone dwie bramki w pierwszej połowie, w drugiej błędy przy wyprowadzeniu piłki. Goście nam odjeżdżają, no i już w końcówce resztkami się udaje nam się strzelić te dwie bramki.
Dużo mieliście w tym sezonie, który dzisiaj niestety albo niestety się kończy, no, problemów kadrowych. Raz mniej osób, raz więcej, bardziej to można powiedzieć taką przewagą, że mniej. Czy to był główny czynnik waszego wyniku, powiedzmy na koniec w tabeli?
Myślę, że tak. Tym bardziej, że w zeszłym sezonie te wyniki były o wiele lepsze. Tak jak powiedziałeś, mieliśmy problemy kadrowe w tym sezonie. Ciężko się nieraz było zebrać piątką na mecz, a czasami graliśmy w ogóle bez rezerwowego. Duża rotacja. Różne były tego przyczyny, no ale cieszymy się, że dojechaliśmy do końca tak naprawdę bez oddawania tych meczów, bo szkoda by było tutaj oddawać te mecze walkowerem, tym bardziej, że ktoś wyłożył pieniądze na naszą grę i reprezentujemy kogoś barwy, więc tym bardziej dla tych osób należy się szacunek za to, że dołożyły nam do grania.
No słusznie, rzeczywiście bardzo mądre słowa z twojej strony. Będę was motywował, będę was wspierał i oczywiście też zachęcał do udziału w kolejnej edycji Sufiks Ligi. Mam nadzieję, że wystąpicie, że jednak przez ten czas, który będzie dość długi do kolejnego sezonu, zbudujecie taki zespół, który kadrowo zawsze będzie na meczu.
To bardzo bym sobie tego życzył i chłopakom, ale najważniejsze jest, żeby wyrwać się z domu, poruszać troszeczkę, bo tak naprawdę wystarczy popatrzeć przez te lata tutaj po tych wszystkich ligach, co się dzieje. Jedne i te same twarze tak naprawdę. Mało kto przybywa do tych lig. Ja się dziwię, gdzie jest ta młodzież. No młodzież w przypadku Oldboyów, która powinna tutaj napierać na nas i dawać nam w kość. No niestety tego troszeczkę brakuje.
No, młodzieży dużo gra na tych nominalnych ligach, Ekstraklasa, pierwsza liga, druga liga, ale tak jak powiedziałeś, młodzież powinna napierać i mam nadzieję, że już z nowym sezonem będzie jeszcze bardziej napierać na was. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.